Chciałem poinformować o tym, że już na terenie Polski znajduje się Paweł S., ścigany czerwoną notą Interpolu. Wczoraj po godzinie dwudziestej pierwszej na warszawskim lotnisku Chopina wylądował samolot, samolot, który przyleciał z Meksyku, bo tam był, było miejsce przesiadkowe. Przywieźli go tutaj do Polski funkcjonariusze Interpolu. Na lotnisku Chopina oczekiwali na Pawła S. funkcjonariusze polskiej policji i agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Warto zauważyć, że pierwsze czynności w tej sprawie, w sprawie nieprawidłowości w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych wykonywali właśnie agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego. To oni mieli pierwsze informacje, dlatego też oni w te śledztwo zostali zaangażowani. Śledztwo wszczęła Prokuratura Krajowa, powierzone zostało Wydziałowi Zamiejscowemu Prokuratury Krajowej w Katowicach. Po wylądowaniu wykonywano pierwsze czynności z osobą zatrzymaną tam na miejscu na Okęciu. Został przeprowadzony z samolotu do samochodu Agencji Bezpiecze-, przepraszam, Centralnego Biura Antykorupcyjnego i następnie przewieziony do Komendy Stołecznej Policji w Warszawie. Tam policjanci i agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego wykonywali z nim te wszystkie czynności, które zgodnie z prawem trzeba było wykonać. Następnie tuż po północy pan Paweł S. został przewieziony do Katowic i osadzony w pomieszczeniu dla osób zatrzymanych, w policyjnym takim pomieszczeniu. Spędził tam resztę nocy. Dzisiaj w godzinach około godziny dziewiątej, dziesiątej będzie przewieziony do prokuratury, do Wydziału Zamiejscowego Prokuratury Krajowej w Katowicach i tam prokurator będzie podejmował z nim kolejne czynności. Informowanie o tej całej sprawie odbywało się w ten sposób, że na początek, tak jak wczoraj, informowała pani rzecznik prokuratora generalnego, bo to w gestii prokuratura, prokuratora generalnego przy współpracy Ministerstwa Sprawiedliwości i Ministerstwa Spraw Zagranicznych ten pan trafił do Polski. W nocy czynności wykonywali z nim policjanci i funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Od godziny dziewiątej czy dziesiątej, gdy prokurator zadecyduje, że już e, chce się z nim spotkać, e, informowanie państwa na ten temat e, przejmie rzecznik Prokuratury e, Krajowej. Jeżeli państwo macie jakieś pytania, to bardzo proszę.
Panie rzeczniku, czy może pan powiedzieć nieco więcej szczegółów o tym zatrzymaniu na Dominikanie? Czy tam polscy funkcjonariusze też brali w tym udział, czy to służby właśnie tamtego kraju? Jak to tam wyglądało?
I jak to w ogóle przebiegło?
Zawsze jest tak, że zatrzymania dokonują funkcjonariusze kraju, gdzie poszukiwana osoba się ukrywa. Te czynności przeprowadzają tam miejscowi funkcjonariusze, miejscowa prokuratura. Tam decyzją sądu jest ta osoba osadzona. Jak zresztą widzieliście Państwo na filmie, który zamieściłem na Platformie X, tam te czynności przeprowadzenia go bezpośrednio z aresztu na Dominikanie do samolotu wykonywali już wtedy funkcjonariusze Interpolu.
Czy wiecie cokolwiek więcej na temat okoliczności, czy on stawiał opór, czy wszedł w poszczególne miejsce, czy był sam w tym miejscu, gdzie został zatrzymany?
Czy ono w jakiś sposób...
Wszystko odbyło się bardzo spokojnie, bez żadnych sensacji. Po wykonaniu wszystkich czynności w Komendzie Stołecznej Policji w Warszawie mężczyzna został przewieziony do Katowic. Oczywiście druga, długa droga była do Katowic, więc była potrzeba zatrzymania się, żeby skorzystać z toalety. Z, no i cóż, tyle mogę o nim teraz powiedzieć na tym etapie.
Jeśli idzie o Dominikanę, zatrzymanie na Dominikanie, jak to wyglądało? Gdzie był zatrzymany?
Nie znam szczegółów zatrzymania do, do, na Dominikanie, nie chcę Państwa wprowadzać w błąd.
Czy pan Paweł S. bezpośrednio z Polski wyjechał na Dominikanę? Czy wasza wiedza jest taka, że może podróżował po kilku krajach, szukał miejsca, gdzie mógłby zostać? Jak to wyglądało?
Z pewnością policjanci, którzy podejmowali te czynności, polscy policjanci na początek, bo tam warto przypomnieć, że pan był najpierw poszukiwany na terenie Polski, potem było prowadzone rozpoznanie międzynarodowe, gdzie ten pan jest. O szczegółach tego rozpoznania na tym etapie informować Państwa nie mogę.
A jaki był ślad tego, że on jest na Dominikanie?
Panie redaktorze, nie mogę o takich rzeczach informować. Są to tajemnice, na tym etapie tajemnice śledztwa. Dzisiaj, jeśli prokurator zdecyduje o przedstawieniu temu panu zarzutów, następne komunikaty może wydawać ewentualnie właśnie rzecznik Prokuratury Krajowej.
Panie rzeczniku, mam jeszcze pytanie o byłego szefa R A R S, który czeka na ekstradycję w Londynie. Czy y, ma pan wiedzę, kiedy ewentualnie y, ta sprawa może zostać zakończona i czy to w jakiś sposób, to oczekiwanie na tego człowieka w, w Polsce w, y, wpływa w jakikolwiek sposób na śledztwo, postępowanie w sprawie też Pawła S.?
Te procedury z, w Anglii trwają. Staramy się, żeby ten pan jak najszybciej trafił tutaj do Polski. Są pewnego rodzaju procedury, które należy w tym momencie wykonać. Na byłego szefa R A R S-u czekają zarówno agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego i prokuratorzy.
Czy to ma jakieś znaczenie w kontekście Pawła S? Nie wiem, y, przesłuchań, zarzutów ewentualnie?
Myślę, że nie. Gospodarzem postępowania jest prokuratura. To prokuratura decyduje o poszczególnych czynnościach. To prokuratura decyduje o tym, komu, kiedy będzie stawiała zarzuty. Faktem jest bezsprzecznym i to myślę, że należy mocno podkreślić. Śledztwo jest w tej początkowej fazie, a śledztwo ma charakter typowo rozwojowy.
O to chciałem też właśnie dopytać, czy to się nie zakończy na właśnie tych dwóch podejrzewanych?
Jesteśmy spokojni o postępy w śledztwie. Z, o tym, jak ono będzie przebiegało, decyduje prokuratura.